Pani Klaro, Szanowni Państwo Ministrowie, Szanowni Państwo, to jest dla mnie ogromne wzruszenie i zaszczyt, że mogę dzisiaj tutaj być z Państwem w tak wspaniałym dniu i chcę podziękować Jerzemu Kwiecińskiemu i Mateuszowi Morawieckiemu za tę inicjatywę. My pamiętamy Grażynę przede wszystkim jako wspaniałego człowieka, jako kobietę niezwykle mądrą, skromną, która zawsze potrafiła wprowadzać niezwykły spokój. Ja tak ją pamiętam, że Grażyna zawsze wprowadzała właśnie niezwykły spokój w każdej sytuacji, w każdej okoliczności, nawet kiedy były najtrudniejsze sytuacje, trudne rozmowy. Grażyna potrafiła właśnie swoją mądrością i spokojem wprowadzić ład w to, co robiliśmy i o czym rozmawialiśmy. I taka była. Kojarzy się z nią nierozerwalnie słowo rozwój, bo to Grażyna wymyśliła tę część programu Prawa i Sprawiedliwości, która była poświęcona rozwojowi. I razem ze swoimi współpracownikami, z ludźmi, którzy wokół niej się gromadzili, potrafiła nas wszystkich, ja pamiętam ją ze współpracy w klubie parlamentarnym, potrafiła nas wszystkich właśnie zarazić tą wspaniałą ideą rozwoju, zrównoważonego rozwoju Polski. I tak jak już było tutaj powiedziane, Grażyna zawsze wierzyła w to, mówiła i była przekonana. I ja dzisiaj również staram się to wszędzie, na każdym kroku podkreślać, że każdy, bez względu na to, co robi, gdzie się urodził, kim jest, gdzie mieszka, ma takie samo prawo do rozwoju, ma takie samo prawo do godnego życia. I ta idea jej bardzo przyświecała i tej idei nas nauczyła i ta idea znalazła swoje miejsce w programie Prawa i Sprawiedliwości, a dzisiaj w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, bo to, co robimy właśnie w tym obszarze rozwoju gospodarki, to jest spuścizna, którą przygotowała, pozostawiła i wdrażała w życie Grażyna Gęsicka. My dzisiaj, realizując programy rozwojowe, realizujemy programy tak naprawdę Grażyny, bo ta idea, ta myśl, którą ona pozostawiła właśnie nam wszystkim, leży u podstaw programu rozwoju rządu Prawa i Sprawiedliwości. Ale też myślę, że warto powiedzieć właśnie o Grażynie jako osobie mądrej kobiecie. Mądrej, skromnej kobiecie, która ceniła ponad wszystko Polskę, pracowała dla Polski, traktowała politykę jako właśnie dobro wspólne, myślenie o dobru wspólnym. I zastanawiam się, co dzisiaj Grażyna by nam powiedziała, gdyby była tutaj razem z nami. Bo ponad to, że przemawia właśnie poprzez projekty, programy rozwojowe, to wszystko, co znamy, co pozostawiła, o czym pisała, o czym mówiła. Zastanawiam się, w jaki sposób dzisiaj potrafiłaby uspokoić, właśnie uspokoić sytuację. Tak jak powiedziałam wcześniej, ona poprzez swój spokój, poprzez mądrość wprowadzała w swoje otoczenie ten potrzebny wszystkim ład i właśnie takie zrównoważenie. I myślę, że dzisiaj Grażyna powiedziałaby, że wszyscy mamy jedną Polskę. Jesteśmy politykami, spieramy się, mamy prawo do różnicy zdań, mamy prawo do różnych poglądów, ale są sprawy, w których musimy być zawsze razem. I właśnie 13 grudnia warto to podkreślać. Łączy nas Polska. Możemy nie zgadzać się ze sobą, możemy protestować, możemy mieć różne opinie na różne sprawy, ale kiedy przychodzi mówić i myśleć o Polsce, powinniśmy mówić jednym głosem, bo Polska jest nasza, wspólna, bez względu na to, kim jesteśmy, gdzie mieszkamy, jakie mamy poglądy, co robimy. Jesteśmy wszyscy Polakami i myślę, że tę naukę Grażyny powinniśmy sobie wszyscy wziąć do serca, a szczególnie warto o tym mówić właśnie dzisiaj, 13 grudnia. Naszym obowiązkiem, obowiązkiem polityków, i sądzę, że tak postępowałaby dzisiaj Grażyna, jest łagodzić spory, jest mówić o jedności, mówić o wspólnym dobru, mówić o naszej ojczyźnie. Przy różnicach zdań i różnych poglądach szukać porozumienia. Ci, którzy dzisiaj próbują napuszczać jednych na drugich, opozycja, która jest opozycją totalną tylko dlatego, że uważa, że jeżeli dzieje się źle w państwie, to oni na tym korzystają, powinna zastanowić się, czy dla dobra wspólnego, dla ojczyzny nie warto razem pracować. Grażyna dzisiaj powiedziałaby, zróbmy coś dobrego razem dla Polski. I ja myślę, że warto powtarzać właśnie te słowa. I rozwój Polski, to o czym ona wszystkim, wszystkim nam mówiła, właśnie jest tym, co warto razem podjąć. Pani Klaro, ja otrzymałam od pani tę broszkę, założyłam ją dzisiaj z wielkim... Jest to dla mnie wielki zaszczyt. Ja bardzo dziękuję, bo dostałam ją od pani i to jest dla mnie też pewien symbol i to, co powiedziałam w tej chwili.
Grażyna była dla mnie wielkim wzorem. Grażyna Gęsicka i Ola Natalii Świat to były dwie kobiety, które ja spotkałam w klubie parlamentarnym Prawa i Sprawiedliwości, które nauczyły mnie właśnie tego, że warto dla dobra wspólnego razem podejmować nawet największe wyzwania. Dziękuję pani bardzo.